Siema, z tej strony GoldGamer9, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj widzicie, jest drugi mój domek. Mam już tam jeden z tyłu cały czas, a teraz postanowiłem wybudować sobie kolejny. Więc zaczynamy. Tutaj widzicie, pigman już wyszedł. I fajnie, może nam coś wypadnie, jakiś mieczyk. Nugat akurat, dobra, też jest ok. Więc i widzicie, jeszcze zrobiłem łopatę. Jest kilof tutaj, więc tu jest łopata. A później jeszcze zrobię gdzieś mieczyk. A na ten moment oprowadzę was po tym domku. Nie był aż taki trudny do zbudowania. Może później wam pokażę, jak zbudować w serii, jak zbudować ten domek. Teraz was oprowadzę. Wszystko na survivalu jest zrobione, jak wszystko w tej wersji, w tej grze, żeby was nie oszukiwać. Bo wy pewnie myślicie, że ja to sobie wszystko zrobiłem na kreatywie i się cieszę, jest fajnie. I tutaj tak to wygląda, wszystko jest. Domek jest całkiem fajny, przyjemny. Tak nic nie będę robił w tym domku, pójdziemy spać. Ale taki domek zapasowy, awaryjny jest na wszelki wypadek. Okej, więc i była troszkę dłuższa przerwa pomiędzy odcinkami, dlatego, bo po prostu kolejna przerwa. Jak już mówiłem, będę robił od czasu do czasu takie przerwy. Tak wygląda ten kilof. Nie, znowu to zrobił. Głupi wilk. Będę musiał sobie pomiędzy odcinkami znaleźć owce, zrobić sobie jeszcze jedne. Ja nie wiem, jakim cudem te wilki tu wchodzą. A pewnie po tym też, nie? Później sobie to chyba zmienię. Na ten moment to sobie można tu dać. Już jest sporo tej wełny. Chociaż dużo mięsa z owiec. Tak wygląda to. O, królik! Z królika może wypaść ta noga. Tylko go ciężko bardzo zabić. Nie, ja go muszę zabić. Będzie mega ciężko, bo on jest taki szybki, mały, zwinny. Ale na jednego hita go mam. O! I co wypadło? Rabbit White. Nie, to nie jest niestety to do miksturek. Ale jakby było, to by było fajnie. Tu mam jeszcze coś, tam trochę tego. Dobrze, więc teraz wejdę sobie na tą łopatę. Nie wiem, po co ja tu wchodzę. Taki punkt widokowy. Widzicie ten domek jeszcze z daleka. Szkoda, że nie mogę tu nic powiększać. Znaczy mogę na telefonie, ale to nie ma sensu, bo jeszcze coś by mi się kamerka przesunęła. Coś w tym stylu, a tu ta owca też mi zniknęła. Nie wiem dlaczego.
Aj tam. Aha. I jeszcze w ogóle wam nie pokazałem, że zrobiłem sobie taki domek na drzewie, w drzewie można powiedzieć. I to jest nie mój pomysł, chociaż że ja zrobiłem swojego pomysłu ten domek, ale ten cały pomysł na zrobienie tego domku, pomysł wpadł Creeper 1606. Więc dlatego postawiłem tu ten obraz, który ma przypominać Creepera, że to jest znak, że to on go zrobił. Nie, nie on go zrobił, że ja to zrobiłem, ale on mi dał ten pomysł. Więc taki domek mały, przytulny. Lubię takie małe domki. Jeszcze to jest górne piętro, taki punkt widokowy. I się zastanawiam, czy się nie przeprowadzić. To jest taka fajna dolinka, może sobie zrobię coś w tej górze tutaj, jakąś pułapkę może na potworki jakby. Nie wiem, to już piszcie mi w komentarzach, chociaż że i tak nie napiszecie, ale fajnie by było, jakbyście chociaż kilka komentarzy napisali. A, można już stąd wyjść. Chyba w tym odcinku będę sobie chodził, może coś tam właśnie zbuduję do tego domku raczej. A teraz zobaczmy, jakie pożywne jest to jedzenie z owcy. W ogóle. Zapełnia tylko jeden. Dobrze. Szkoda trochę, że tych owiec nie ma. Może zrobię jakąś farmę krów, świń. Nie wiem, może byście chcieli takie coś. A co ja miałem? Aha, okej. Miałem wziąć te nożyczki. Z tymi nożyczkami pójść, poobcinać trochę liści. Lubię ścinać te liście tak szybko. Się ścinają. No to też sobie możemy pościnać. Troszkę tego pozbieramy. To jest fajne, że już jest upieczone po zabiciu od razu. Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że mam, znaczy się, trzy domki, tak, trzy domki. No więc w sumie jest spoko. Trzy domki, może kiedyś się przeprowadzę w jakieś inne miejsce zupełnie. I zrobię jakąś willę, może z basenem jakąś. Może nie, następny odcinek to może pójdę znowu do kopalni po jakieś jeszcze diaksy. Fajnie by było. Więc możecie się na to nastawić, że może będzie. Trzeci odcinek z kopalni. Dobra, strzelę z niego z łuku. O, spoko. Ile mam tych liści? Dwa staki. Dobra, to do końca tych nożyczek.
Koniec. Dobrze, to teraz pójdziemy tam do tego domku małego. Przepraszam, że trochę widać mój telewizor, ale nie mam tej dobrej kamerki. Co ja już cały czas mówię, to jest już trochę nudne. I teraz mam dylemat, w którym domku cały czas się osiedlać, jakby to powiedzieć. No to już nie wiem w ogóle, kompletnie nie mam. Może jakąś fabrykę kurczaków zrobię. W takim kurczaku z wełny będą kurczaki. No i to by było nawet też spoko. I teraz tutaj tak prześwitują bardzo te liście. Nie. Jest trochę problem. Po co ja tu wszedłem? Nie miałem tu wejść, dobra, jak tam z czasem stoimy? 7 minut. Spoko, jest na razie 7 minut. Dobra, chyba nie wiem, po co ja te liście pozbierałem. Ale nieważne to jest w sumie. Później z tym to pokombinuję. I tutaj właśnie jest taka skrzynka właśnie na takie rzeczy. A teraz może pójdziemy trochę w tamtym moim magazynie trochę tam poprzerabiać tych rzeczy. Jeszcze to zamknę tylko. Okej. Więc pójdę do domku. I piszcie w komentarzach, który domek wam się najbardziej podoba. Pozbieram jeszcze trochę to. Tego nie zbieram, bo to mi nie jest potrzebne. O, marchewki. Ziemniaki. Bo wolę marchewki. Są bardziej pożywniejsze. Siano. O fuck. Co ja zrobiłem? Wiedziałem, że tak się stanie. Dobra, to spokojnie, później to się załatwi. A teraz to weźmy. Pamiętajcie o tym wyzwaniu, nie? Z tymi fasolkami. Będzie jakiś challenge, może z moim takim kolegą, może z Filipem. No, Bin Bazlet. Ale to musicie dobić do 30 subów albo do 30 lajków pod jakimś odcinkiem, albo jeszcze teraz, uwaga, dodam, że jakby pod pierwszym odcinkiem albo pod jakimkolwiek było 300 wyświetleń.
300 wyświetleń to macie już gwarantowany odcinek. Kolejny. Tutaj coś się przyda? Zbytnio nie. Tutaj mam te wszystkie mikstury. O, czas niedługo do Netheru trzeba się wybrać. O, mikstura do miotana na krzywdę. Wezmę to i wykorzystam na jakimś zwierzęciu, zobaczyć, jak to działa. A tymczasem to jest taka skrzynka na właśnie te przeprowadzki wszystkie, jak będę robił. O, okej. I tym razem wezmę cały cobblestone i stone. Tam do skrzynki. Do tego mogę dać te wszystkie surowce. Aha, już nie mam żadnego diaksa. Nie, mam, ale na dole, pamiętam. I do tego mogę wziąć jeszcze to. Te całe. O, okej, zabrakło. To mogę za stone. Dobra, później to jeszcze przyjdę. A na dwa razy to zrobimy. Sporawo tych rzeczy trochę się uzbierało. Ale w magazynie będą bezpieczniejsze. Może zrobię jakieś ukryte wejście do tego magazynu. Okej, więc jak to tu wyglądało? No tutaj mam na razie... No tu jest to jedzenie, tu jest cobblestone. O, tak. Tutaj te wszystkie surowce, ale nie to, nie to. To. Tutaj jak mam te emeraldy, to te emeraldy do ukrytego przejścia. Diamenty i emeraldy tu będą. Może zrobię jeszcze serię jak zbudować i w tej serii jak zbudować zrobię na przykład jak zbudować jeszcze inną pułapkę. To są drewno i drewniane rzeczy. No taki jeden. Takie. To sobie zatrzymam, te 35 taka. Myślę, że to też się może zaliczyć jako jedzenie, chociaż że tego się nie da jeść, to ja to zaliczę do jedzenia. Ja teraz jeszcze pójdę pod jaksy i może miksturki wszystkie bym przełożył, jak mi się chce. No dzisiaj taki też bardziej informacyjny odcinek. Na razie myślę, co ja mogę w tych seriach, odcinkach jeszcze zrobić. O, mogę zrobić jeszcze na książki różne. To.
Tutaj są małe jakieś bronie, beznadziejnie tam wygląda to. O, dirtu jeszcze nie przełożyłem. O, to dirt. I może te miksturki jakby się zmieściły, a się już na pewno nie zmieszczą. Więc to na razie nie ma sensu. Ile to już ma czasu? 12 minut akurat. Dojdę, przełożę to i skończę odcinek. No, gdzie ja idę, się zapędziłem trochę. Dobra. No, na razie to drewno w sumie schowam. Tutaj jest dirt i ziemia. A tą ziemię taką z tym trawą to też się zdobywa nożyczkami chyba, nie? Tak, nożyczkami się ją zdobywa. To załóżmy, że tutaj będą książki z ulepszeniami. Który ja mam poziom 19. I tutaj jeszcze diaksa sobie wrzucimy. O, tak to zrobimy. Taką minkę. Przepraszam za teraz ten odgłos mojej siostry młodszej jest, ale ona też jest w domu i też żyje, więc musi coś tam się odzywać. Czas już jest 14 minut, więc zmienię jeszcze sobie na szybko skina na tego. Więc w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jak film Wam się spodobał, dajcie lajka i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!